No i to jest właśnie, to jest to, o czym wspominałem na samym początku, czyli że jest pewnego rodzaju trend, obserwuję pewnego rodzaju trend na różnych forach, że jednak przebijają się forumowicze, tak można powiedzieć, lub administratorzy, którzy jakby sugerują, żeby nasze dziecko było szczęśliwe, no to musi jeść i właściwie czuć, że może wszystko robić, uśmiechać się, jeść do rozpuku, rzeczy niezdrowe, ale przyjdzie mama albo dzieciaczek, prawda, i sam sobie poda parę jednostek insuliny. I pamiętajcie, to nie chodzi o to, że to jest kwestia wyuczenia pewnych nawyków, wyniesienia tych nawyków z domu i brak jakby wstydu i pewności siebie w takich zaburzeniach. No nie wiem, no ktoś ma, dajmy na to, rudy kolor włosów, prawda? No i to społeczeństwo nas dobija. Także trzeba mieć też uczyć dzieci takiego dystansu i stawiać ich przed wyzwaniami, nie chować ich przed światem, wypychać ich na ten świat, żeby one nabrało bycia i nie szły właśnie w ten tor, że dobra, to ja sobie dzisiaj zjem wszystko, nie, mam ze sobą pena, no to no, magiczny kiosk na wrzutki, czyli maszyny vendingowe, stoi otworem, będę się słabo czuł, no to się najem, później podam parę jednostek insuliny, wrócę do domu i nikomu nic nie mówię. Nie o to chodzi. Dziecko ma mieć świadomość i tą właśnie drastyczną świadomość tego, że ono skraca swoje życie. I absolutnie takie dywagacje na temat, bo dajmy, znaczy według mnie oczywiście, mówię, to jest swoją subiektywną opinię, dajmy dzieciom bądź szczęśliwym tu i teraz, to oznacza, to dziecko nie żyje za jakieś kilkanaście lat. Więc wybierajcie, czy wolicie uśmiechnięte dziecko przez 10 lat, czy skwaszone dziecko do 10 roku życia, a uśmiechnięte dużo, dużo dłużej. Dla mnie wybór jest oczywisty. Także myślcie, myślcie. Pamiętajcie, że insulina jest najbardziej zabójczym hormonem. Jeżeli ktoś wam każe podawać duże ilości insuliny, to po co on to robi? Nie rozumiem. Są inne alternatywne ścieżki, o których żeśmy mówili i można je zapisać dzieci na zajęcia ruchowe, na jakieś aqua, baseny, nie baseny, wygłupy totalne. Dziecko zapomni, tylko zabezpieczyć się węglowodanami, żeby tak jak ten wysiłek jest przedłużony i to jest rozwiązanie, a nie ładowanie tej insuliny, prawda, i zasilanie Big Pharmy.